Hejka, dzień dobry, witam Was bardzo, bardzo serdecznie w piątek. Słuchajcie, doczekałam się tego piątku, kocham piątki, uwielbiam piątki. Choć jestem bardzo zmęczona, dzisiaj miałam yy, koszmarną noc, w zasadzie spałam tylko trzy i pół godziny, więc wybaczcie mi za to, jak wyglądam, ale wczoraj też yy, wiecie, że ja byłam w pracy, byłam najpierw u mojej pani, gdzie wysprzątałam cały dom, ona ma dość duży dom yy, i zawsze jak tam idę, to po prostu ogrom pracy, ale to jest praca bardzo przyjemna, jak ja Wam mówiłam, ona ma mój styl domu yy, i ja tam uwielbiam przebywać, ale to nie jest yy, praca taka, żeby była całkiem lekka, bo bywa, że jest fajnie i przyjemnie i tak nawet lekko. Zależy jaka pójdę, bo jak pójdę w czwartek już zmęczona, wstaję zmęczona, to jest mi ciężko, nie narzekam, jest praca, z tego się cieszę. A potem byłam na dwudziestą właśnie w drugim miejscu, gdzie przyjechałam, było już po, po północy. Więc tak, trochę se dojechałam końcem tygodnia, no ale tak wyglądają u mnie czwartki, więc lubię je i nie lubię ich. Są bardzo pracowite, ale wiem, że już się zbliża weekend, więc jakoś zaciskam zęby i idę. Słuchajcie, zróbcie sobie coś do picia. Ja tutaj sobie zrobiłam moją ukochaną pokrzywę. Za chwilę y, dam sobie łyżeczkę miodu, żeby się pokrzepić, żeby się troszeczkę podnieść. Wy pamiętajcie już y, na wstępie, bardzo Was proszę o tych łapkach, które bardzo mnie wspierają. Wiecie co, zacznę chyba od tych zakupów, o których mówiłam Wam e, w środę, że byłam w Rossmannie, ale Wam nie pokazywałam. A więc tak, Fluff, y, jest to krem do rąk, ja już go miałam, to jest arbuzowy, Emila uwielbia nim y, kremować y, dłonie, ja też zresztą. On w ogóle będzie jeździł w samochodzie, słuchajcie, sto procent arbuza. Jak lubicie zapach arbuza, to tutaj go na sto procent znajdziecie. Także Fluff, taki malutki, fajny, yy, dlatego on będzie jeździł w samochodzie, za chwilę go zresztą tam też odniosę. Wiem, że bardzo kontrowersyjna sprawa, yy, taka jak właśnie te złuszczające skarpetki. Ja je stosuję co jakiś czas, yy, tak jak widać już ich nie ma. Robota zrobiona, dbamy dalej o stopy. Ja Wam powiem, że trochę zaniedbałam te moje y, stopy, moje pięty. Jeśli natomiast chodzi o mój ból pięty, no niestety walczymy. Yy, I nadal nie wiem, co to jest. Jakby nie było. Ten pan też tutaj jest, ale fajnie, bo tak go nie widać, widzicie? Byście nawet nie zauważyły. No ale że ja jestem szczera i chlapa ciapa, to mówię, że mam nawet gejzera na brodzie. No ale ja jestem taka jak wy, więc co ja się tutaj będę... Yy, będę udawać kogoś, kim nie jestem. Jest gejzer, dziewczyny, ja też mam wypryski. Ale w ogóle jeszcze zanim zapomnę, chciałam pozdrowić właśnie jedną z Was, Marcelinę i jej córeczkę Emilię, która wczoraj Była u mojego męża, pozdrowiła mojego męża, albo mi przesłała pozdrowienia właśnie przez mojego męża, także dziękuję Ci, kochana, bardzo. Nawet je słyszałam, bo żeśmy byli właśnie na łączach z mężem. Tu jest coś, co zdenkowałam, nie wiem, które to jest opakowanie. To jest olejek do końcówek, do, w ogóle do włosów, Only Bio, ale teraz stwierdziłam, że wezmę sobie coś innego. Że moje włosy bardzo polubiały się z arganem, więc wzięłam coś takiego, co jest na promocji, nie wiem, czy jeszcze dzisiaj jest, ale w środę było jeszcze na pewno, czyli Isana i to jest taki olejek właśnie z olejem arganowym. Ja Wam to może pokażę i w ten sposób będziecie wiedziały jakby co, na co patrzeć. Nie, nie ma tutaj y, zamykania, jest pompka. Nie wiem, czy to tak fajnie, ale ja i tak wszystkie te, y, no, jak się to mówi, zamknięcia gubię. Mówię Wam, ja jestem, otworzę, cyk, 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 już potem nie ma. A, no, wcięło. Coś, co nie kupiłam, ale kupię, bo yy, szłam z zamiarem, że kupię, bo tutaj już tego jest niewiele. To jest taki balsam brązujący, ale to jest taki delikatny balsam brązujący właśnie z Dove. Yy, ja miałam do tego balsamu, bals, yy, tak, dobrze, balsamu. Yy, dwa podejścia. Na początku twierdziłam, że ma mały efekt i ja wolałabym coś ciemniejszego, ale powiem Wam, że teraz, kiedy mówiłam Wam w środę, że mam tak jasne nogi, posmarowałam już dwa razy i naprawdę widać efekt, jest taki bardzo przyjemny, taki muśnięty słoneczkiem, więc y, jak myślicie już o swoich y, opalonych nogach, tudzież w ogóle skórze i lubicie właśnie balsamy brązujące, to ja Wam go serdecznie polecam, bo nie śmierdzi jak ten inny, bo czasami one naprawdę bardzo mocno, no jak już zaczynają swoje działanie, to po prostu śmierdzą dziewczyny, naprawdę śmierdzą i mnie to osobiście bardzo przeszkadza. Jeśli chodzi o zwykły balsam, to wzięłam sobie teraz taki, który jest właśnie na promocji. Słuchajcie, nie lubię, jak dziewczyny robią tak, a tymczasem sama tak zrobiłam. Nie wiem, dziewczyny często tak właśnie jak pokazują coś, to no. Ale y, teraz przepraszam Was bardzo, sama zaropotałam paznokciami. S O S Eveline i bardzo sucha y, skóra. Ja uwielbiam balsamy, stoją u mnie na szafce koło łóżka i często pewnie je widzicie w przebitkach, jak jestem w sypialni, no bo one tam właśnie albo po mojej stronie, albo po męża stronie zawsze stoją, bo obydwoje lubimy się nasmarować. Jak już leżymy, wiecie, wyciągnięci i coś tam oglądamy, to, to jeszcze właśnie smarowanie jest. Tutaj jest taka woda, ale słuchajcie, jak to się ładnie, luksusowa woda micelarna. Pięknie. O pięknym zapachu. Ja uwielbiam te wody micelarne, bo one są różne, ale właśnie z Dermiki Polecałam też tutaj Angelinie, widziałam, że sobie wzięłaś. czterysta mililitrów i teraz też są na promocję. Jak tylko widzę, że jest promocja, a uwierzcie mi, mam tyle, już mam tyle, to ja wiem, że ja muszę ją mieć. Po prostu muszę ją mieć. Bardzo się przyczaiłam, naprawdę lubię jej zapach, lubię jej działanie i ona u mnie to jest must have. Tutaj wzięłam z kolei na spróbowanie Isana szampon ułatwiający rozczesywanie włosów, magiczny jednorożec. My z tej wersji z Isany mamy ale spray, więc stwierdziłam, że dobra, wezmę Emilii, jeszcze spróbuję mm, szampon, bo być może będzie jeszcze łatwiej, jeśli chodzi o rozczesywanie po myciu głowy, bo nienawidzimy, mamy straszne kołtuny, zaraz się te włosy plączą i jest dramat. Tak samo było z włosami Filipa i tak samo jest z moimi. Są cienkie i jednak się plączą. A tutaj wzięłam nas mm, do testów, ale widzę, że fajnie sobie wybrałam y, kolor i teraz oczywiście nie wiem, jaki on jest, jak znajdę, to Wam napiszę. Y, to jest podkład Affinitone Maybelline, on tak ładnie y, rozświetla, a nie wiem, jak się będzie trzymał, ja go teraz mam na twarzy. Tak więc tak, taki jaśniuteńki. No i nie widzę. Nie powiem Wam, nawet nie będę próbowała, bo Wam mówię, że jestem tak zmęczona, moje oczy są tak zmęczone, żeby w ogóle patrzeć. Zresztą widzicie, że mrużę, yy, że nawet nie wiem, nie wysilam swojego wzroku dzisiaj. I ostatnią rzeczą, jaką wzięłam, to jest coś z Eveline, czyli yy, taki pisak. To jest yy, pisak, który, wiecie co, on się zgina przy rysowaniu. To nie jest nic sztywnego. Bardzo dobrze się tym pracuje i takie fajne, yy, cienkie kreski robi. Ja dzisiaj nie mam, bo stwierdziłam, że już nie będę tych moich oczu obciążać bardziej niż, niż czuję. Widzicie? On już zastyga. Bardzo szybko zastyga i się nie rozmazuje. Także tak, jak coś, to Wam polecam, jeśli lubicie kreski na powiekach. W ogóle to mnie chodzi, nachodzi zrobić sobie właśnie mm, kreskę taką już na stałe, wiecie. Tak jak brwi permanentne, to tutaj kreskę permanentną, ale boję się tego bólu. <sighs> Pijcie herbatkę, kawkę. Ja jeszcze, jak już mam tutaj pod ręką, to Wam pokażę, że przyszły mi z Vinted. Ha! Vinted dwie, bo ja już tutaj do jednej zaczęłam nasypywać ziemię. Dwie takie doniczki gliniane, piękne. Słuchajcie, ja dałam za jedną pięć złotych. Yy, I przyszły całe, piękne, ładne. Prawa złość, lewa miłość, dobra, z dwojga złego, lewa miłość, lepsza. Yy, I gliniane będę sadzić moje kwiaty, przesadzać, bo ja teraz na te gliniane właśnie chciałabym właśnie, o, tam nie widzicie, ale tą półkę, którą tam w salonie mam, o, z kwiatkami, tamtą, zrobić właśnie w takim, W takich doniczkach, żeby to wszystko było też tak się jeszcze bardziej spójne. A te, które mam, to pójdą po prostu, będą rozniesione tak o. To tu, tu, tam, ale tam, żeby były właśnie wszystkie te yy, gliniane. I też myślę, że tak, tak fajnie by to wyglądało, tak by mi się podobało. I jeszcze, zanim zapomnę, słuchajcie, bo specjalnie przydarłam tą kawę tu, yy, bo jedno już używam. Dziękuję Pani Marto, odgapiłam. Bardzo dobra kawa. W końcu coś dla mnie dostępnego, bo ja ją kupiłam jeden plus jeden na tej promocji. Yy, tam widziałam, pani Marta brała i mówiła właśnie, że ona bardzo lubi tą kawę. Brała tam jeszcze dla koleżanki, w sensie dobra, jeśli tak. Ona też jest taka, mm, myślę, delikatna kobietka jak ja, na pewno nie pije jakiejś siekiery, nie? Więc wzięłam i e, właśnie skorzystałam z tej promocji. Bardzo dobra kawa, nie kwaśna, nie gorzka, przyjemna w y, piciu i e, polubiłyśmy się. No, tak. Także jak coś, to ta, jak nie lubicie takich mocnych, gorzkich, kwaśnych kaw, to ta, mimo tego, że tu pisze intensi, tak, to, to ona jest naprawdę fajna. Tutaj macie, jeśli chodzi o y, właśnie kwaśność, o... Ha, tak wam nie powiem, jak coś, to sobie zatrzymajcie, sprawdźcie. I ja Wam y, tutaj serdecznie polecam. Przechodzimy do dalszej części. A ja mam dzisiaj towarzysza dnia. Kto się obudził o trzeciej? I dlaczego? I kto ma tatuaż? Ej, ty masz tatuaż motylka. Jaka matka, taka córka.
Już, już jeden tydzień go mam.
Wiem. No, ale ja myślałam, że on już zeszedł.
Nie.
Przytulajmy się.
No bo wstałam o trzeciej trzy.
Yy... No. Bo co się działo?
Miałam straszny katar.
Tak jest, zatkało mojemu dziecku nos. Słuchajcie, jak były małe dzieci, maleńkie, ja nienawidziłam, i one mogły mieć biegunkę, ale żeby nie miały kataru. Ja tak nie umiałam pomóc dziecku przy katarze, że po prostu zostawałam pip, pip. Także, a teraz już wiem, że trzeba kropelki dać, nawilżyć powietrze, najlepiej uchylić, żeby jeszcze trochę z pola wpadło. I co? Alergiku dać coś na alergię albo... Jezu, Emilka, ty już jesteś tak chuda, że jak mama. Yy, albo właśnie na katarzycho, biedne dziecko. Tak się mordowało, że w końcu usnęłyśmy, trzymając się za ręce, nie?
No.
Tak. Ale ja się cieszę, że jeszcze Ci jestem tak bardzo potrzebna, że można się poprzytulać. Jeszcze, jeszcze kradnę te przytulasy, słuchajcie, ile wlezie. Także przytulajcie się, przytulajcie się ile możecie i kiedy możecie. O, właśnie, i tutaj ucieszyła mnie dzisiaj Kasia, która wysłała mi zdjęcia mm, wywołane zdjęcia ze spotkania ze swoją mamą, także wnuki z babcią i, i tak samo Kasia była też na tym zdjęciu, także kochana, ramki i stawiaj i patrz i ciesz się tymi chwilami, ile wlezie. Ale ja się cieszę, że zmobilizowałam, bo ona wysłała mi zdjęcia właśnie ze swoją mamą, ze swoimi dzieciaczkami, a ja jej napisałam, a teraz wywołać i wsadzić w ramkę i chyba dojdzie do tego.
Powiecie, że oszalałam, ale słuchajcie, ja tak kocham tą moją królicę i zobaczcie, co jej kupiłam. Oczywiście tu były jeszcze dwie e, mniejsze marchewki, bo to są te niby młode, e, z piękną nacią. Ja się strasznie tą nacią ucieszyłam i sobie myślę, dobra, wezmę jej. Piątkę dałam za to, e, za ten pęczek, ale tu były jeszcze dwie mniejsze marchewki, albo trzy. W każdym razie Emila schrupała, a y, ja już zaniosłam część naci mm, królicy, strasznie się ucieszyła. Słuchajcie, szkoda mi jej, siedzi w tej klatce, nie ma nic zielonego, no bo jeszcze nie ma, ja bym jej przyniosła, narwałabym jej. Koniczyny i innych dobroci, mleczy, ojej, ale by się cieszyła. No ale nie ma, więc mówię, dobra, kupię ci przynajmniej po odrobince, bo to wiecie, wszystko sztuczne też nie chciałabym, znaczy sztuczne. No nienaturalne, to nie jest tak, jak rośnie w naszych ogródeczkach, ale jeśli chodzi o nasze ogródeczki, dziewczyny, będę Was dalej, czy ja nie przyniosłam? Zdawało mi się, że no, jest. Namawiała do tego, żebyście miały chociaż na e, balkonie tą skrzyneczkę, słuchajcie, patrzcie na to. No ja tym to jak ja, jak tym Was nie e, zachęcę, to ja już jestem studentka dzisiaj. Czyż to nie jest urocze? Słuchajcie, żeby, żebyście miały właśnie taką skrzyneczkę na swoich balkonach z taką piękną, kolorową sałatą, a to są takie listki kolorowe. No ja oczywiście zaszalałam, wzięłam od razu razy dwa, bo ja już sobie to wyobrażam w moim ogródku. Przecież to będzie jakaś bajka, słuchajcie, takie kolorki i taką kolorową, takie kolorowe listeczki młode na kanapce, albo w ogóle, słuchajcie, na talerzu tutaj jakiś tam kotlecior, ziemiory i to tylko polane oliwą z oliwek, trochę soli. Ja już to yy, mówię szybko, bo ja już po prostu jestem podekscytowana. Zobaczcie, bardzo Was za, y, zachęcam do tego, żeby chociażby właśnie takie y, listki sałaty, taką mieszankę sałat liściowych, baby leaf, pięknie się to nazywa i pięknie to wygląda. I ja wiem, jak to będzie fajnie wyglądało, taki miks sałat właśnie, w, y, taka micha wielka do obiadu i tylko tak delikatnie skropiona oliwą z oliwek, może trochę soku z cytryny. Tak to będzie wyglądało, a jemy oczami, a tak to będzie smakowało. Wzięłam sobie jeszcze tak, oregano. Nie wiem, nigdy nie miałam. Yy, to tu w ogóle jest hitem, słuchajcie, szczaw. Pamiętacie ze swoich yy, dawnych lat, chodziłyśmy po łąkach, nie wiem jak wy, ale ja chodziłam z moją koleżanką Gosią i normalnie żeśmy wcinały ten szczaw, taki wiecie, no to teraz to wiadomo, że wszystko opryskane i w ogóle, ale wtedy tylko tak się wytarło, gdzieś tam coś tam haps do buzi, nie? Skrzytało piachem jak cholera, słuchajcie, ale był przepyszny, taki kwasior, ja tu czuję. Mm. To jak potrafimy sobie wyobrazić smak kwaśny, czujemy, jak ślinianki pracują i... A tutaj wzięłam sobie sałatkę, yy, sałata, mieszanka odmian. I też będzie to fajnie wyglądało, mam nadzieję właśnie, że się zaczerwieni tak pięknie, zazieleni, zaczerwieni, no i... To, to, to już jest w ogóle, mówię Wam. Tak więc jak coś to w Biedronce, ale jeszcze wzięłam coś na wypróbowanie, jak mi tym razem nie wyjdzie, to już więcej nie kupuję. Ostatni raz, następnym razem jakbym kupiła, to trzepnijcie mnie w ucho.
Floksy. Słuchajcie, no to jest wspomnienie ogródka mojej mamy. Ja mam zdjęcia, jak koleżanka Ania, ta Ania od tego obrazka, trzyma mnie w ogródku mojej mamy, gdzie jest wszystko tak, jedna łąka kwiatowa, słuchajcie, jedna, jakbym znalazła, to bym Wam pokazała, ale chyba nie wiem, jakby to się Ania na to zgodziła, a pewnie i tak byście jej nie rozpoznali, bo to było sto lat temu, a ja to wyglądałam jak... Hmm. Ale floksy to jest sto procent ogródka mojej mamy. Tam była i jest nadal mm, studnia i ona była obrośnięta właśnie, były różowe, niebieskie i białe. Ja mam tutaj tylko białe, e, kłyncza, kłącza i mam nadzieję, że, mm, że mi się uda. Ale wiecie, co zrobię teraz? Wsadzę do doniczek i będę obserwować, bo jak wsadziłam do ogródka, to nie wiem, czy to co zjadło, czy to zgniło, czy to zaschło, a tutaj będę miała, mam nadzieję, pod kontrolą, przynajmniej do tego czasu, aż wyjdą. Moja sąsiadka je też ma. Raz ją prosiłam, żeby mi dała, ale to jest taka starsza pani i nie wiem, czy ona sobie zapomniała. Ja też nie chciałam yy, naginać prośby jeszcze raz, jeszcze raz myślę, dobra, kij tam, jak będzie gdzieś, to sobie kupię. No i są kłącza yy, w Biedronce, cztery złote dałam za takie pudełeczko, tutaj są dwa. Więc posadzę i będę obserwowała w domu, bo tu już wczesną wiosną można sadzić. Także yy, może do, zaniosę do mojego foliaka, też by było dobrze. No jeszcze zobaczę. W tle za chwilę usłyszycie pralkę, nie, to suszarkę, która mnie woła, żebym przełożyła już, yy, wysuszyła po prostu pościel, bo prałam. I pokażę Wam tylko i powiem Wam, że dziś, jutro jest minus siedemdziesiąt procent na drugie opakowanie, jeśli chodzi o produkty do prania, zmywania, sprzątania. I ja sobie wzięłam dwa persile, te duże, i ja z obydwa dałam wtedy, bo to siedemdziesiąt procent jest yy, drugie opakowanie, więc za dwa dałam dziewięćdziesiąt złotych. Jak coś, tam jeszcze jest Vizir, dziewczyny, popatrzcie sobie, zerknijcie, może czegoś potrzebujecie. Także ja mam proszek, tu już jest otwarty, bo oczywiście już musiałam skorzystać, no ale od razu jeszcze Wam pokazuję, bo za chwilę zaniosę sobie do pralni i um, poprzesypuję do moich pojemników, podpiszę. No i jakiś czas będę miała, bo Vizir też mam, dziewczyny też wzięłam. Jeszcze pozwolę sobie przypomnieć, że macie link pod spodem w opisie filmu do marki Apar. Tutaj macie przepięknie pachnące patyczki o zapachu Chloe, a więcej oczywiście macie w filmie z poniedziałku. Zapraszam Was serdecznie, jeśli nie oglądałyście, bo myślę, że naprawdę warto, tanio, a powiem Wam, że drzwi do łazienki są otwarte i ten zapach jest wyczuwalny, naprawdę pięknie się unosi w łazience. No i teraz jeszcze macie y, zniżkę na hasło Matka trzy plus, więc zerknijcie do opisu i polecam. Jest zapas proszku, to stwierdziłam, że wrzucę jeszcze ręczniki, bo pościel już yy, Wyschła. Zaraz ją założę, jeszcze nie założyłam, nie będę Wam tu mówić, że założyłam, ale w tym czasie wypiorę wszystkie ręczniki, bo to już jest yy, piątek, także yy, po całym tygodniu należałoby to zrobić. Strasznie mi się nie chce, ale chcę to zrobić i będę miała spokojniejszą głowę. A jeśli chodzi o głowę, to ja Wam jeszcze polecam Bandi, sorry, trochę przykurzony. To jest trychologiczny peeling do skóry głowy. O, tak to wygląda. U mnie, słuchajcie, no zużytkowanie jest tak dotąd już, bo wszyscy z tego korzystamy, mm, oprócz Emilki, bo i chłopcy, i mąż, i ja. Tak więc jak chcecie oczyścić swoją skórę głowy, to nakładacie to, potem yy, spłukujecie, myjecie. Ja się zabieram za oblekanie pościeli, a Was zapraszam na mały przegląd tego, co jest dzisiaj w Biedronce na tej promocji dwa plus dwa, bo nie wiem, czy wiedziałyście, że jest. Jeśli nie, to zerknijcie, co przynajmniej jest albo już było, nie wiem, kiedy to oglądacie, także zapraszam.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. It's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. Hmm. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of my time. Oh, but I don't wanna miss you, baby. So I stand up and speak my mind. Oh, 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 ooh, oh, oh. Baby, you give me ice and fire. You're chilling in the rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Baby, you give.
Tak się trochę biję z myślami. W ogóle to zobaczcie, jak ten parapet teraz wygląda. No niezbyt, niezbyt, ale to dlatego, że tam są wszystkie te moje sadzonki i nadal wciąż części jeszcze nie rozpikowałam, więc muszę się za to zabrać, ale ja tak myślę, chodziłam, przeglądałam i chyba tego patyczaka po prostu przesadzę, bo pamiętacie, martwiłam się o niego, a on tfu, tfu, tfu. Na razie ma się całkiem w porządeczku, więc myślę, że należy mu się nowa doniczka. Tutaj przygotowałam właśnie y, ziemię, taką mocno przepuszczalną, jak one to lubią. I chyba właśnie jego sadzę do tej nowej doniczki. Choć jemu tutaj też nie jest źle, słuchajcie, bo ma ogromne dziury i też mocno przepuszczalne podłoże. I tak trochę jeszcze się biję z myślami, żebym ja mu nie zaszkodziła, bo ja się cieszę, że on mi rośnie i że hula, i że mi nie padł, bo wiecie, że on się sypał, a ja z tymi kaktusowymi to jestem tak średnio na jeża. Raz się uda, a dwa razy nie. Co robić, co robić, co robić? Troszkę Was y, przesunęłam na bok, żebyście cokolwiek widziały. Proszę bardzo, zobaczcie, jak pięknie się prezentuje. No wiadomo, że z tej strony, nie? Bo zobaczcie tu, już nie jest tak ładnie, no ale od tej strony pięknie tutaj rósł. I teraz w tej doniczce widać go, jaki jest piękny. Także tfu, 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 rośnie malutki, piękny, okrąglutki. Moja siostrzenica ma piękne te kwiaty. Takie cudowne, takie ogromne, słuchajcie, takie zwisają. Czy no nie wiem jak teraz, ale yy, swego czasu miała. Także mam nadzieję, że i mój będzie się czuł tutaj z nami nadal dobrze. To jest mój zestaw, słuchajcie, na wieczór. Tak się będę dzisiaj bawić, także e, teraz lecę mm, i... Nie, dobra, poczekajcie, pożegnajmy się tak jak należy. O tak, tak zdecydowanie lepiej. Chciałam Wam podziękować za dziś, za cały ten tydzień, e, bo było mi bardzo miło dla Was nagrywać. Dobrze się przy tym bawiłam. Myślę, że całkiem nieźle mi to wszystko wyszło. E, życzyć Wam udanego weekendu. U nas pada deszcz, słuchajcie. No tak, ale przecież zapowiadali. I e, w czwartek już e, pierwszy dzień wiosny, więc
No bo zapowiadali, że czterdzieści procent deszczu będzie.
deszczu. No proszę, Emila nawet wie ile procent. Tak więc dziękuję Wam za dzisiaj raz jeszcze. Widzimy się już po niedzieli, czyli w poniedziałek. Zapraszam wszystkich serdecznie. Buziaki, cześć, pa.